Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Bo razem możemy więcej.
I to jeszcze jak.
Olek, zdradzę kulisy naszej podróży na szczyt tutaj skoczni Hinzenbach. Powiedziałeś, ale żeby punktów nie zrobić, no jak to się stało?
No jak to się stało? Na pewno jest tak, że, że te, od pierwszego skoku termika na skoczni się zmieniła i jest to mały obiekt, gdzie um, ja mogę mieć z tym problemy, um, ale, um, ale też skok nie był taki jak ten pierwszy. Był, um, <clears throat> jak rozmawialiśmy pokrótce, to um, pokrótce z trenerem rozmawialiśmy, to było to takie z tyłu do przodu i, i, i nie miałem wysokości, nie miałem tej rotacji. Więc no, takie dni się też zdarzają. Tu to jest mały obiekt, tu trzeba zrobić wszystko perfekcyjnie, bo, bo nie ma jak nadrobić w, w powietrzu. Wiem, wiem, że, wiem, że mnie stać na to, żeby wygrywać serię, więc nic mi nie stoi na przeszkodzie, żeby jutro zrobić po prostu to, co potrafię najlepiej.
No właśnie, gdzie leży dzisiejsza prawda o Olku Zniszczole? Ten wygrany trening czy ten <laughs> brak punktów? Co tutaj myśleć sobie?
Wygrany trening, bo to był skok bardzo fajny, tak jak oddaję często na treningach i um, no, po prostu był dobry.
To jest mit, że jesteś lotnikiem, no bo z jednej strony pamiętamy Planicę, ale z drugiej strony to podium w Szczyrku to właśnie na skoczni normalnej. Tutaj gdzie ta prawda leży?
No na normalnej, ale trochę większej przynajmniej, bo ta, no, ta, tam da się skoczyć sto dziesięć metrów, to, to jest też skocznią powiedzmy nie taką no, normalną, ale z tych większych. I, i, i stanąłem tam na podium, wiem, że, że potrafię skakać na małych obiektach, tylko po prostu um, może taki dzień.
Może taki dzień. A ta skocznia, jaka ona jest? Długi najazd, tyle ucha nadstawiłem, wysoka bula, ale z twojej perspektywy.
Tak, jest długi najazd, szczególnie jak na, sko- na skocznię osiemdziesięciopięciometrową. Jakaś osa nam tu lata. To je, te, te, tak, jest, jest długi i jest płaski stosunkowo. Startuje się z dosyć płaskiej pozycji. E, po, można porównywać no, do, do pozycji w Bischofshofen. E, I I tak, no jest, jest tak, że, że jak nie masz wysokości, to, to nie ma dalekiego skoku, więc trzeba szanować tą wysokość. A ja w konkursowym nie poszanowałem.
Jakie były te ostatnie tygodnie, bo byśmy Ciebie w zawodach widzieli po raz ostatni właśnie w Szczyrku, trochę czasu minęło.
Intensywne bardzo, mocne przygotowania. Obóz w Innsbrucku, obóz w Oberstdorfie, bardzo intensywnie, ale też na bardzo wysokim poziomie.
A ten bardzo wysoki poziom co oznacza?
Powtarzalność dobrych skoków, mało uwag, kontynuacja pracy, szukanie detali, żeby poprawić co się da.
Prawdopodobnie jeszcze czeka Cię dzisiaj tutaj wizyta pod skocznią w Białym Namiocie, gdzie będzie rozdanie nagród. Te nagrody to takie, wiesz, ogóreczki, buraczki, często lokalne spod skoczni. Jest po co jechać.
No i jest po co jechać, ja tam lubię takie rzeczy. <laughs>